Dzisiejsza uroczystość Wszystkich Świętych jakoś naturalnie podsuwa temat świętości. Jestem przekonany, że wiele osób ma w tym względzie jakieś wykrzywione pojęcie świętości. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że czasem wpatrujemy się w obrazy świętych, słuchamy czy czytamy życiorysy tychże świętych i tak zaczynamy sobie mówić, nie, to nie dla mnie, przecież to mnie zupełnie przerasta. Przecież to, jak oni żyli te kilka wieków temu, to zupełnie nie pasuje do rzeczywistości, do dnia dzisiejszego. Tymczasem nikt się świętym nie rodzi, świętymi się stajemy. Święty to bardzo często dziwny człowiek, czasem ciężko go zrozumieć i jeszcze trudniej naśladować. Przywołam chociażby świętego Franciszka z Asyżu, wielki święty, który u początku swojej świętości zachował się bardzo dziwnie, niezrozumiale. Rozebrał się na rynku do naga i swojemu ojcu oddał szaty, mówiąc, że teraz już należy tylko do Pana Boga. To, co miałem od Ciebie, już wszystko Ci oddałem. Bardzo dziwne zachowanie, a jednak jego życie doprowadziło go do wielkiej świętości. Dalej święta Rita, która żyła w takich trudnych czasach, panowało tak zwane prawo zemsty. I kiedy jej mąż zginął w tych rodowych pojedynkach, to było wiadome, że jego synowie, jej synowie mieli obowiązek się zemścić. I ona, mając tego świadomość, modliła się do Pana Boga w ten sposób: Panie Boże, zabierz moich synów, jeśli by mieli być mordercami. I obaj w niedługim czasie zmarli przez dżumę. Moi drodzy, święci to ludzie radykalni, zdecydowani w walce z grzechem, w walce ze swoją słabością. Ale współcześnie taka postawa radykalizmu często jest ośmieszana. I zamiast mówić radykalny, mówi się no, skrajny. I to się staje taki nawet, nawet takim straszakiem. Ktoś komuś powie, no wiesz, w skrajność wpadłeś. Ojej, to chyba źle. Skrajność nam się kojarzy z czymś niedobrym. No ale kiedy idziesz do lekarza i gdy lekarz zapyta, czy mam pana wyleczyć tak do końca, czy tylko tak troszeczkę zaleczyć? Nie, no panie doktorze, proszę do końca wyleczyć tak na super. O, jaki ty jesteś skrajny, jaki ty jesteś fanatyk zdrowia.
Albo majster przyjdzie do domu założyć nowy zamek do drzwi no i pyta, czy założyć pani taki zamek, żeby te drzwi były tak na amen zamknięte w nocy, czy tylko tak, no na jakiś tam haczyk, żeby tak się tylko przymykały. Proszę pana, daj mi pan, pan tutaj taki zamek, żeby mi tu w nocy nikt nie wlazł. Nie, no to pani taka skrajna jest. A dlaczego nie być tak trochę umiarkowaną? A może tak uchylić te drzwi, być tolerancyjnym? Może ktoś będzie potrzebował, to w nocy przyjdzie, napije się wody z kranu. O nie, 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 nie. Żadna też mama swojemu dziecku, kiedy przyniesie świadectwo z samymi piątkami, szóstkami, nie powie, no nie bądź taki skrajny, nie bądź taki fanatyk nauki. No to jak to jest? Jesteśmy skrajni czy nie? Ktoś, a dokładnie jacyś pseudointelektualiści, wymyślają takie różnego rodzaju hasła, pojęcia, wygłaszają takie czy inne slogany, na wszystko po to, żeby szukać usprawiedliwienia przed Panem Bogiem. Szukać też usprawiedliwienia przed ludźmi. Niektórzy chcą się tak do tego wszystkiego zdystansować, chcą tak popatrzeć z daleka, poddać pod analizę, dyskusję. Chcą rozcieńczyć wartości, z którymi do tej pory jakby nikt nie dyskutował. Było to oczywiste. Nie wstydźmy się tego i mówmy, ja chcę być święty. No ale oczywiście zaraz pojawi się ktoś, kto powie, no jaki święty, w jakąś skrajność wpadasz. No jest ktoś święty z twojej rodziny? No nie. No to się nie wygłupia, jaki ty święty będziesz? No jak chcesz, no dobrze, bądź porządny, nie zabijaj, nie cudzołóż, ale bez przesady. Święty Jan Bosko powiedział, albo będziesz święty, albo będziesz nikim. Do nieba idą święci. A niektórzy tak mówią, o, żeby się chociaż tak do czyśćca dostać, to i tak będzie dobrze. Moi drodzy, czyściec to chyba nie są najlepsze salony. Oczywiście wejście do czyśćca, ono nam zapewnia pójście w perspektywie prędzej czy później do nieba. Ale o czyśćcu nauka Kościoła mówi, że tam jest ogień czyśćcowy. Coś, co ma nas oczyścić, przemienić, przygotować na spotkanie z Bogiem, oczyścić z tych naszych niedoskonałości, jeśli czegoś jeszcze na ziemi nie odpokutowaliśmy, nie naprawiliśmy, nie wyrównaliśmy.
Ale miejmy pragnienie nieba. Pragnijmy świętości. No ale pomyślisz sobie, no to co to znaczy, że mam być jak święty Maksymilian Kolbe, święty Stanisław Kostka, święty Ojciec Pio, jak ta święta Rita? Może nie do końca tak. Bo to byli ludzie, których Kościół nam pokazuje jako ludzi, którzy mieli tak zwaną heroiczność cnót. Natomiast ta nasza świętość, powiedziałbym taka zwyczajna świętość, polega na czymś innym. Nie polega na bezgrzeszności, ale polega na tym, żeby nieustannie wracać do Pana Boga. Jak nam się coś tam nie uda, popsuje, pogrzeszymy, wracać do Pana Boga. I to jest praca nad naszą świętością. Ale szatan ciągle nam wmawia, że my nie możemy być święci, bo przypomina nam grzechy, bo nam mówi, że zobacz, inni też tak robią. No zobacz, już się z tego spowiadałeś, nic z tego nie wyszło. No bez sensu. Daj sobie spokój. I później zdarza się, że ktoś mówi, no ja muszę kłamać, ja muszę kraść, ja muszę przeklinać, ja muszę pić, ja muszę tkwić w pornografii, ja muszę. Nie, nic nie musisz. We współpracy z Bogiem, we współpracy z łaską uświęcającą możesz dokonywać wyborów między tym, co dobre i co złe. I nawet jeśli niektóre z tych wyborów nie będą właściwe, nawet jeśli znów wplątasz się w taki czy inny grzech, w taki czy inny problem, to zawsze możesz wracać. Zawsze jest ten miłosierny Bóg, który na ciebie czeka. Więc w tym znaczeniu nie musisz źle żyć. Święty Jan Paweł drugi, już wspominany dzisiaj, yy, mawiał: nie wolno zgodzić się z upadkiem. Nie wolno zgodzić się z grzechem. Nie wolno. Teraz na temat świętych powiem coś, co no niby wiemy, ale chyba nie do końca sobie to uświadamiamy. Wiemy o tym, że Pan Bóg kocha każdego człowieka. Często to słyszymy. Więc logiczną konsekwencją jest to, że skoro kocha każdego człowieka, to kocha nawet morderców. Ciekawa rzecz, że niektórych morderców wybrał do tego, żeby w historii zbawienia dokonali czegoś niezwykłego. Przywołam chociażby Mojżesza, który zabił Egipcjanina, ale ten sam Mojżesz został wybrany do tego, żeby wyprowadzić naród z niewoli egipskiej. I dalej ten sam Mojżesz został przez Pana Boga wybrany do tego, żeby nam przekazać dziesięć Bożych przykazań.
Dalej król Dawid, niezwykły król, który rządził narodem wybranym. I tenże król dopuścił się cudzołóstwa z Batszebą, a później chciał to wszystko zatuszować, więc wydał wyrok i doprowadził do zabójstwa jej męża. I ten, tenże sam król otrzymuje tak wielkie namaszczenie od Boga i tak wiele w historii zbawienia uczynił. To jego potomek w dalekiej linii to Jezus Chrystus. Kolejna postać to święty Paweł. Zanim stał się wielkim apostołem, to jak mówi nam Pismo Święte, dyszał żądzą zabijania chrześcijan. Wszystko robił, żeby zniszczyć chrześcijaństwo, żeby wymordować wszystkich, którzy do Chrystusa się przyznają. No i tutaj tak można się zastanowić, no to kogo my w końcu czcimy? Jaki tu jest sens? Moi drodzy, nie czcimy tych wymienionych postaci za to, co złego zrobili, ale za to, że ze wszystkich grzechów, ze wszystkich problemów dzięki łasce Bożej wyszli. Mało tego, ogromnie dużo zrobili dla historii zbawienia, dla ludzkości, dla Boga. I mówię o tym dlatego, żeby sobie tak uświadomić, że Pan Bóg nikomu nie zagradza drogi do świętości. Czasem ktoś sobie tak myśli, ja już tyle zła w życiu narobiłem, że już nie ma sensu się modlić, nie ma sensu korzystać z sakramentów, bo ja i tak do nieba nie pójdę. I tak stopniowo oddalasz się, oddalasz, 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 gdzieś tam się zagubisz. To jest twoja logika, to jest twoje myślenie, na pewno nie Boże. Bo Pan Bóg i Jego miłosierdzie jest większe od wszelkich naszych wyobrażeń. Świętość nie jest bezgrzesz, to nie jest bezgrzeszność, ale to ciągłe powstawanie z grzechów. Tak mawiał święty Jan Paweł drugi, który jest wielkim świętym dla całego Kościoła, ale od czasu do czasu ktoś próbuje go ośmieszyć, zdyskredytować. Mówi, że o, miał takie czy inne grzechy, takie czy inne słabości. Jakie to przykre, że dzisiaj można już wszystkich ośmieszać, wszystkich oskarżać. My się tak czasem zachwycamy, gdy się dowiemy, że ktoś, kogo uważamy za dobrego, przykładnego człowieka, czy wprost za świętego, gdy się dowiemy, jak coś złego zrobi, jak popełni jakiś poważny grzech, to tak wręcz się tym delektujemy, pogardzamy tym człowiekiem, obmawiamy na wszelkie możliwe sposoby. Dlaczego się tak dzieje?
Może dlatego, że chcemy Jego grzechami usprawiedliwić własne. Chcemy się tak trochę pocieszyć, że o, my tak do końca złą drogą nie idziemy, bo, bo ten czy taki, taki wielki, taki święty i, i to czy tamto zrobił. Święci żyją i postępują często wbrew powszechnym schematom, bo miłość, którą im Bóg wlewa do serca, wręcz ich rozpiera i chcą ciągle robić coś więcej, tak jak im Bóg podpowiada. I nie chcą słuchać tych, którzy ich tak hamują, którzy ich tak gaszą, którzy mówią, no daj spokój z tą modlitwą, ile to się można modlić? No po co do tego kościoła tak latasz? Jaki to ma sens? To nie wystarczy raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie by nie wystarczyło. Chcesz czynić dobro, pomagać ludziom w potrzebie, to ci powiedzą, o, matka Teresa z Kalkuty się znalazła. A temu to nie warto pomagać, bo ja go dobrze znam, nic z niego nie będzie. Ja już go dawno skreśliłem. Święci myślą trochę innymi kategoriami. I chcę przywołać jeszcze jedną postać, żyjącą na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, trochę nam bliższą, bo pochodzący z Rzeszowa, błogosławiony dzisiaj ksiądz Jan Balicki. Był wykładowcą, rektorem Wyższego Seminarium Duchownego w Rzeszowie, cenionym spowiednikiem. Jego posługa oprócz tych codziennych obowiązków to też była taka posługa miłosierdzia, która przejawiała się w niesieniu pomocy chorym i ubogim, a także prostytutkom. Chciał zająć się wszystkimi. I za te ostatnie pogubione kobiety wielokrotnie był oskarżany, atakowany, ośmieszany, ale się nie zniechęcił. Nie poddał się. I dalej robił swoje. I tylko sobie powtarzał takie to słynne zdanie: dobrze, Panie, dobrze, żeś mnie upokorzył. Bo moi drodzy, na drodze do świętości trzeba mieć dużo pokory. Bo na pewno ktoś, kto radykalnie idzie za Chrystusem, spotka się z przeszkodami. Spotka się z ludźmi, którzy będą ośmieszać, krytykować, którzy będą takie czy inne kłody pod nogi rzucać. Ale jeśli jesteś w bliskiej relacji z Bogiem, jeśli wsłuchujesz się w Jego głos, jeśli pytasz, Panie Boże, czy idę dobrą drogą, jeśli ten głos Pana Boga słyszysz, rozpoznajesz, że to jest właściwa droga, jeśli Pan Bóg ci pomaga w takim czy innym działaniu, To idź ze spokojem tą drogą, bo może się okazać, że to jest właśnie ta twoja droga do świętości. I obyś jej przez jakieś obawy, lęki nie zmarnował. Obyś doszedł do świętości. Amen.